Prezydent miasta Inowrocławia zaprasza. Jedna z największych imprez w Inowrocławiu już nadchodzi.
Dni Inowrocławia 2016.
2 dni imprez z gwiazdami. 11 czerwca, sobota. Dzień dobry, kocham cię. To z pewnością znany i śpiewany utwór i to właśnie dla was wystąpi zespół Strachy na Lachy. Nie zabraknie muzyki rockowej, którą dostarczy nam happysad.
To też nie diabeł rogaty ani miłość.
12 czerwca, niedziela, wystąpi gwiazda, o której na pewno każdy słyszał. Teresa Werner.
Wszyscy to wiedzą, spójrz w oczy me.
Zwany polskim Justinem Bieberem, dobrze znany i lubiany Dawid Kwiatkowski.
Się we mnie, przenoszę się do miejsc, w których mam cię.
Lider muzyki disco polo, zespół Boys.
I już więcej nie dręcz mnie, o.
Nie może was tam zabraknąć. Zapraszamy na wielkie grillowanie oraz wiele innych atrakcji. Startujemy o godzinie 12. Teren Aeroklubu Kujawskiego. Dni Inowrocławia 2016.
3, 2.